Siedzi. Tak jest, moja gra. My baby. What about that? Aby zarobiło przynajmniej na następny ten, na następny, no, bonusik. Dawaj, dawaj, bramy, bramy, bramy. Tak jest. Pięć spinów. Na nomini jest, ja mam maksymalną wygraną już na nomini na tej grze. Bliać. Farfan, dziękuję za trzecie miejsce, witam serdecznie na pokładzie, gratuluję za Kigaliego, dziękuję. To za piąty teraz, to jeszcze za piąty. Już będzie chyba na następny bonusik. Dziękuję. trzysta? Chciałeś być na... Ja wiem, co ty zrobiłeś. Chcesz być na YouTubie, na shotach. Główka pracuje, Farfan. <laughs> Jak wejdzie maksymalna wygrana, będę na szocie. Ta, ta, ta. <laughs> Daj! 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 Jest! Dobra! To będzie z piętnaście ka. Na, nie wiem ile. piętnaście? Mystery Muzeum! I jeszcze raz popraw! I popraw! I popraw jeszcze! Dobrze, dzban! Super! Dobrze! Woo! Taki początek! Bum! Dobra, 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 dobra! <laughs> Ale nie ma jeszcze się co cieszyć, to dopiero początek. Dopiero zaczęliśmy obracanie bonusa.